Hej, tutaj Denis, witajcie na moim kanale. Zapraszam na przegląd zmian, jakie znajdziemy w drugiej becie iOS 14. Zacznijmy od nowej ikony kalendarza. Niewielka różnica względem poprzedniej, ale bystre oko zauważy tą zmianę. Zauważyłem również, że stare widgety, które miałem w iOS 13, są teraz dostosowane do tych z iOS 14 i mimo tego, że cały czas są na dole i nie można ich usunąć ani edytować, to teraz są w takim samym rozmiarze jak nowe widgety z iOS 14. Mały widget przypomnień dostał opcję pokazywania nie tylko ilości przypomnień, ale również treść przypomnienia, chociaż według mnie ten widget dalej nie jest w pełni wykorzystany i można by było również w tym małym widoku od razu odklikać wykonane przypomnienie. Jedną chyba z większych zauważalnych nowości w tej becie iOS 14 są animowane okładki w Apple Music w zakładce Słuchaj teraz. Cała aplikacja Apple Music staje się ładniejsza i te okładki również w tym pomogą, a w samych ustawieniach muzyki mamy również opcję ich wyłączenia. Kolejna nowość również dotyczy aplikacji Muzyka i teraz przy klikaniu w przyciski do odtwarzania muzyki mamy delikatną haptykę, tak jak gdybyśmy faktycznie lekko wciskali jakiś przycisk. Kolejna nowość, wklejając coś z innego urządzenia, jakiś skopiowany tekst, to teraz dostaniemy również informację, z jakiego właśnie urządzenia wklejamy. Mamy również nową ikonkę dla przychodzących połączeń w ustawieniach, która z kolei jest podobna do tej, która wyświetli się nam, kiedy ktoś dzwoni i schowamy powiadomienie dzwoniącego. I teraz jeszcze jedna nowość, która była już w pierwszej becie, ale warta jest zauważenia, bo w aplikacji Aparat możemy teraz osobno operować ekspozycją. Ta funkcja osobiście według mnie jest bardzo na plus, bo sam bardzo często do tej pory majstrowałem przy ekspozycji już po wykonaniu zdjęcia. U siebie również zauważyłem, że iPhone nie grzeje się tak jak przy pierwszej becie oraz bateria wytrzymuje nieco dłużej, chociaż jest to za krótki okres, aby stwierdzić, czy faktycznie wytrzymuje dłużej niż beta numer 1. Tak jak widzicie, w becie numer 2 są to małe usprawnienia i poprawki, a nie całkiem nowe funkcje. Te dwie pierwsze bety iOS 14 działają nadspodziewanie dobrze jak na betę, chociaż nie jest powiedziane, że następne bety również będą dobrze działać i również może być tak, że w kolejnych betach nie będzie coś do końca dobrze działać lub bateria będzie jeszcze szybciej schodzić. Publiczna beta iOS 14 pojawi się jeszcze w lipcu, a być może kiedy oglądacie ten film, to już jest dostępna. Na moim kanale znajdziecie film, jak zainstalować taką publiczną betę. Nie będę Was natomiast uczył, jak instalować deweloperską betę, ponieważ może to sprawić więcej problemów niż radości. Także czekamy na kolejne bety iOS 14 oraz pozostałych nowych systemów. Na moim kanale znajdziecie również pełny przegląd funkcji, jakie znajdziemy w iOS 14. Zrobiłem już o tym wcześniej film. Tak samo zrobiłem przeglądy w pozostałych systemach jak macOS 11, watchOS 7 czy iPadOS 14. Jeżeli jesteście ciekawi, to zajrzyjcie na mój kanał. Pamiętajcie również o łapie w górę pod tym filmem, a jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to zróbcie to teraz, zostawcie suba, kliknijcie w dzwoneczek i do zobaczenia w następnym filmie. Dzięki, hej!